Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale po krótkiej przerwie. Z tej strony Miko pięćdziesiąt i zapraszam was do obejrzenia dzisiejszego filmu. A dzisiejszym filmem będzie za chwilę, zobaczycie. Kojarzycie pewnie tą grę, którą grają ci youtuberzy, ale też y, są tacy, którzy grają w tą grę cały czas i gadują postacie z różnych, różnych ten. Dokładnie tak, Akinator, tak, witam serdecznie. Gramy dzisiaj w Akinatora i to jest bardzo fajna postać. Akinator to jest bardzo zabawny e, e, dżin, który e, myśli o nas, tak? E, jeżeli pomyślimy o jakiejś postaci realnej lub fikcyjnej, spróbuję zgadnąć, kim ona jest. No i jestem Akinator. E, tą grę można pobrać na App Store i na Google Play, na waszych telefonach może być. Co? Zaczynamy. E, pomyślimy o jednym e, postaci, o jednej postaci. A może być to mm, postać Jacob. Proszę, Jacob. I zaczynamy rozgrywkę. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Mieszka w Krakowie lub okolicach? Tak. Czy twoja postać ma ponad milion subskrypcji na YouTube? Nie. Czy twoja postać jest bardzo niska? Nie. Ma wiele tatuaży? Nie. Czy twoja postać mieszka z kimś w pokoju? Nie. Czy twoja postać ma kanał na YouTube, który ma mniej niż trzysta subów? Nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? Tak. Czy twoja postać gra w Minecraft? Nie. W Robloxa? Nie. Nosi okulary? Nie. Bawi się lalkami? Nie. Brat... Czy twoja postać brała ślub co najmniej dwukrotnie? Nie wiem. Gra w Fortnite? Nie. Zabójcą? Nie. Ma wielki nos? Nie. Yy, nie wiem. Yy, nie, po prostu. Dobrze widzi w ciemności? Nie. Dowódcą wojskowym? Nie. Używał... Nie. Tak. Nie. Yy, nie. Nie. A kurde mać. E, P L K Damian, nie masz racji. Tak.
Nie. Nie. Tak. Yy, nie. Nie. Manchesterem? Nie. Tak. Yy, nie. Nie. Tak. Tak. Nie. Nie. Wątpię. Nie. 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 Tak. Nagrywała chyba. Nie. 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 Umie żonglować? Nie. Kamyk. Nie masz racji. Nie. Wpisujemy Jacob. Hm. Pięknie, pokonałem cię. Zagrać jeszcze raz. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. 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 Yy, nie. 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 Tak. Nie. Nie. Twoja postać ma włosy w dziwnym kolorze? Nie. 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 Yy, nie. Nie. Tak. No. Ty w przyszłości. Dobra, pomyślmy o innym youtuberze. Albo o jakiejś postaci. U kogo by to ten? Yy, wiem, Blowek. Poproszę Blowka. Czy twoja postać youtuberem? Tak. Czy twoja postać kobietą? Nie. Jest wprawnym graczem komputerowym? Tak. Tak. Nie. Zarost ma. Związek z czekoladą.
Czuje zapach dużej odległości? Nie. Urodziła się w lutym? Nie. Nie. Ma. Dowcipna? Jest. Lubi jeść babeczki? Nie, nie wiem. Postać ma dziecko? Nie. Polskie nazwisko? Tak. Czerwone włosy? Nie. Mieszka pod mostem? Nie. Tak. Yy, związana z gatunkiem science fiction? Nie. Kaszę jaglaną? Nie wiem. Yy, nie wiem. Słoniem? Nie wiem. Nie wiem. Wojtas? Nie. Nie masz racji. Nie. Nie. Nosi. Yy, nie. Yy, nie. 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 Yy, nie. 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 Vertes. Oj, oj, oj. Dobra, ostatni na dziś. E, spróbujmy Blowka, bo ja chcę Blowka. No nie? Blowek. Tak. Kobietą. Nie. Wprawnym graczem. Tak. Jest z Minecraftem związana. Z czekoladą. Nie wiem. E, nie. Ma siostrę. Nie wiem. Krótkie włosy. Nie. Nosi okulary. Nie. Ferrari nie cztery. Nie. Czy jestem zawodnikiem krykieta? Nie. Pacynką? Nie. Finlandii? Nie. Postać ma zarost? Tak. Polskie nazwisko? Tak. Ma dziecko? Nie wiem. Tak. Yy, lubi pić tymbarki? Tak. Używa kosiarki? Nie. <laughs> Nosi brodę? Tak. Tak, ma ponad milion. Długie włosy? Tak. Ma dzieci? Nie. Nagrywa różnorodne challenge? Tak. Robi rosół? Tak. Kuźwa! Wojtas! Nie. Nie masz racji. Nie, nie kontynuować. Jest tutaj... O!
Karol Dąbrowski. No... Możliwe. Okej. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki, subskrypcje i komentarze. E, A film z wyjaśnieniami, dlaczego mi nie było, może dzisiaj, może jutro, zobaczymy. A, a w ogóle to dzisiaj e, chciałbym wam się podzielić e, nowiną, że już niedługo wakacje, a wakacje będą dłuższe filmiki, będą jeszcze większe, będą jeszcze fajne pomysły na kanał. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!